Szczęść Boże, witajcie. Zanim zaczniemy, zachęcam, żebyście razem ze mną oddali ten czas Duchowi Świętemu. Duchu Święty, Pocieszycielu, Ty, który przychodzisz, wylewasz się na swój Kościół w Eucharystii, oddajemy Ci ten czas, tą konferencję, ten czas modlitwy, czas wpatrywania się w Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Oddajemy Ci ten czas, abyś nas przemieniał, otwierał nasze serca, nasze uszy na to, co Ty chcesz nam powiedzieć, na to, co Ty chcesz nam pokazywać. Amen. Kontynuujemy naszą drogę ku budowaniu jedności w Kościele. I temat, którym chcemy dzisiaj się zająć jakoś szczególnie, jest szacunek. Brzmi prosto, wydaje się, że nie ma się nad czym zastanawiać. Szacunek po prostu jest nam potrzebny w naszych relacjach. Szanujmy się po prostu. Ale próbujemy wejść głębiej. Osobiście jako matematyk potrzebuję zacząć od konkretu, od definicji, o czym tak naprawdę mówimy. Co to znaczy kogoś szanować? I definicja ze słownika języka polskiego mówi tak, że szacunek to stosunek do osób lub rzeczy uważanych za wartościowe i godne uznania. Tak mało ścisła trochę ta definicja. Jest tutaj takie pewne niedopowiedzenie, jest taka nie wprost. Bo mówi, że szacunek to jest taka relacja, taka postawa, jaką okazujemy wobec osób, które uznajemy za wartościowe, za godne uznania. Odwołuje się do jakiegoś takiego jakby ustalonego porządku, do jakichś podstawowych intuicji, do tego, że wobec osób, które uznajemy za warte naszego czasu, wobec osób, które może nam imponują, które są dla nas ważne, które podziwiamy, może uznajemy za mądrzejsze od nas, może chodzi o kogoś, kto jest obdarzony jakąś władzą, wiedzą, pieniędzmi. Do tych osób podchodzimy w sposób szczególny według tej definicji. Traktujemy je w odpowiedni sposób, nie atakujemy, nie obrażamy, nie lekceważymy, obdarzamy jakimś pewnym zaufaniem, nie naruszamy ich przestrzeni osobistej, zwracamy się w odpowiedni sposób. Przez pryzmat tych osiągnięć, przez pryzmat tego, kim ktoś jest, patrzymy na jego wartość. I mimo że w jakiejś mierze jest to pewnie definicja prawdziwa, to nie wydaje się pełna. Albo inaczej, przez to niedopowiedzenie, niedookreślenie, kto jest tą osobą godną szacunku, nie wiemy tak naprawdę do końca, o co w tej definicji chodzi. Ale nawet gdybyśmy przy niej zostali, to nawet w takim prostym ludzkim ujęciu, to tak czy tak nie wydaje się to pojęcie być popularnym w obecnych czasach. Raczej słyszymy wokół diagnozy o braku szacunku, braku szacunku do starszych, o kryzysie autorytetu, O zaniku właśnie kultury uprzejmości. Wystarczy rozejrzeć się po mediach społecznościowych, zobaczyć, w jaki sposób ludzie się do siebie zwracają. I często my, katolicy, wcale nie jesteśmy lepsi. Nie? Ale będąc w tym miejscu, chcemy podążać za najlepszym nauczycielem i wiemy, że ten porządek ludzki to nie jest porządek, jaki panuje w Królestwie Bożym. I że to nie jest ten wymiar szacunku i ten sposób okazywania szacunku, do którego zaprasza nas Jezus. Mamy na dzisiaj przewidziany fragment Ewangelii Świętego Jana o umyciu nóg uczniom. Jest to rozdział 13, <clears throat> od 1 do 20 wersetu. I nie będę czytał tego fragmentu całego teraz, ale bardzo zachęcam, żeby wziąć go na modlitwę, albo w czasie adoracji, albo w czasie swojej osobistej modlitwy. Ale myślę, że wszyscy znamy tę scenę. Zresztą niedługo będziemy wspominać ją w sposób szczególny w trakcie Triduum. Jezus, Pan i Nauczyciel, obmywa nogi swoim uczniom. Niektórzy są zdziwieni, zaskoczeni, niektórzy oburzeni, ale On spokojnie im tłumaczy. I co więcej zaleca, poleca, aby robili to samo dla siebie nawzajem. Nie przypadkiem ten obrzęd w liturgii nazywa się mandatum, czyli przykazanie. Jezus poleca nam czynić wobec siebie nawzajem to, co On czyni wobec nas. I to jest właśnie Jego perspektywa. To jest w pewnym sensie odwrócenie tej ludzkiej definicji, że szacunek, obdarzanie kogoś szacunkiem, miłością przestaje być czymś, co jest zarezerwowane właśnie dla nauczyciela, dla autorytetu. Każdy z nas, każdy z naszych braci jest godny naszego szacunku, czasu, zauważenia, docenienia, traktowania z godnością, z empatią, obmycia nóg. Jan Paweł II mówi tak. Bóg w sposób niezrównany ukazał nam w Jezusie Chrystusie, jak kocha każdego człowieka i tym samym nadaje mu nieskończoną godność. I tak sobie myślę, że jak zaczniemy się zastanawiać nad miejscem szacunku w naszych relacjach, to należałoby stwierdzić, że powinien on być podstawą, powinien być taką pewną oczywistością, punktem wyjścia, na którym dopiero możemy budować nasze relacje dalej. Bo mówiliśmy już sobie trochę w trakcie tych rekolekcji o tym, jak budować nasze relacje wzajemne, aby dążyć do jedności, aby budować jedność Kościoła. Nie? Mówiliśmy o tym, co jest ważne, co może nam pomóc tą jedność między nami budować i przez to budować jedność całości Kościoła jako całości. Ale myślę, że trudno wyobrazić sobie relację miłości czy prawdziwe pojednanie z kimś, kogo nie darzymy szacunkiem.
Że niewiele da otwartość albo gościnność wobec kogoś, jeśli on będzie wiedział, że go nie akceptujemy, jeśli nie przyjmiemy go jako osoby, nie dostrzeżemy w nim tej podstawowej godności dziecka Bożego, jeśli nie przyjmiemy go po prostu takim, jaki jest. I warto zastanowić się nad naszymi relacjami w tym kontekście i zadać sobie pytania o to, jak ja traktuję inne osoby w relacjach, nie? Osoby w moim otoczeniu, w mojej rodzinie, we wspólnocie, w pracy. I myślę, że część z tych pytań, które przeczytam, może się wam wydać oczywista i odpowiedzi na nie może będą łatwe i proste. I dobrze, jeśli tak jest. Ale warto spojrzeć na wszystkie relacje nasze. I z tymi osobami, z którymi nam blisko, i z tymi, którymi nam nie po drodze. Tymi, których znamy dobrze i tymi, których po prostu spotykamy gdzieś w swoim życiu tylko na chwilę. Czy traktuję innych tak, jak sam chciałbym być traktowany? Czy odnoszę się do ludzi życzliwie, z uśmiechem? Czy w ogóle ich zauważam? Czy szanuję godność drugiego człowieka? Czy szanuję odmienność poglądów, inny sposób bycia? Czy staram się ludzi umacniać i dodawać im otuchy, czy raczej moje słowa drażnią i dołują? Czy szanuję czas innych osób? Czy czytam, odpowiadam na maile, SMS-y? Czy daję znać, kiedy mnie nie będzie na spotkaniu? Czy nie spóźniam się? Czy może czekam z płatnością za wyjazd, aż mi ktoś drugi raz przypomni? Czy szanuję wiedzę, doświadczenie innych osób? Czy może podważam wszystko, co słyszę tak z przekory, z automatu? Czy doceniam też pracę, którą inne osoby wykonują dla mnie, dla wspólnoty? A może za łatwo przychodzi mi odpuszczanie, nieprzychodzenie na spotkania, mimo że są osoby, które wiernie przychodzą, by je prowadzić też dla mnie. To są proste rzeczy, nie wymagające dużego wysiłku. Papież Franciszek w encyklice Fratelli Tutti wiele miejsca poświęca właśnie godności ludzkiej i potrzebie braterstwa i wzajemnego szacunku. I jest tam taki fragment, w którym zwraca w bardzo jasny sposób uwagę właśnie na wartość i potrzebę takiej zwykłej, prostej, codziennej uprzejmości, która otwiera drogę do budowania jedności. I przeczytam fragment z tego. Dzisiaj zazwyczaj nie ma czasu ani energii, aby zatrzymać się i dobrze traktować innych. Aby powiedzieć, czy mogę, przepraszam, dziękuję.
Ale od czasu do czasu pojawia się cud człowieka uprzejmego, który odkłada na bok swoje lęki i pośpiech, aby zwrócić na kogoś uwagę, aby podarować uśmiech, aby powiedzieć słowo, które by dodało otuchy, aby umożliwić przestrzeń słuchania pośród wielkiej obojętności. Ten trud przeżywany na co dzień jest w stanie stworzyć takie zdrowe współistnienie, które przezwycięży nieporozumienia i zapobiegnie konfliktom. Ułatwia poszukiwanie zgody i otwiera drogi tam, gdzie oburzenie niszczy wszystkie mosty. Cud człowieka uprzejmego. Prostota, proste rzeczy. Ale oczywiście ten szacunek nie jest zarezerwowany tylko do naszej relacji z innymi osobami. Tak jak też mówiła Kasia niedawno, tydzień temu o pojednaniu, które też wydarza się w kontekście różnych naszych relacji, relacji z ludźmi, relacji z Bogiem, relacji też z samym sobą. Tak myślę, że szacunek też powinien być podstawą wszystkich tych naszych relacji. I tak w pewnym sensie w naszej relacji z Bogiem łatwiej o szacunek. Nie ma tutaj tej potrzeby przewrotu. Nie? Zostaliśmy po prostu stworzeni przez Niego, na Jego obraz i podobieństwo i w naturalny sposób jesteśmy w stanie dostrzec potrzebę oddawania Mu szacunku i czci. Ale myślę, że też warto sobie zadać pytanie o to, jak wyglądają podstawy mojej relacji w tym wymiarze i czy w relacji z Bogiem zadaję sobie właśnie ten mały trud, o którym pisze Franciszek, a który powinien być podstawą. Nie? To są proste rzeczy. Czy wchodząc, będąc w kościele, klękam przed Najświętszym Sakramentem w tabernakulum? Nie? Czy robię znak krzyża świadomie, jakby ze świadomością tego, co ten gest oznacza? Czy raczej <clears throat> jak to zwracał nam kiedyś uwagę nasz duszpasterz Aleksander Koza, czy to nie jest czasem taki krzaczek? Nie? Nie? Czy przyjmuję Pana Jezusa w komunii świadomie i przygotowany? Czy staram się w ogóle o godne miejsce spotkania z Panem w modlitwie? Czy może raczej modlę się w biegu, nie myśląc dużo o tym, jak ta modlitwa wygląda? I jeszcze na koniec pytanie o to, czy sam siebie potrafię traktować z szacunkiem. Czy dbam o tą homeostazę, o której mówiła Kinga wcześniej? Czy szanuję swój czas, czy może trwonię go na rzeczy nieistotne? Albo czy w ogóle staram się być tutaj i teraz i w ogóle myśleć o tym czasie, który mam? Czy dbam o siebie, o swoje zdrowie, o balans w życiu?
Czy sam sobie nie odbieram w jakiś sposób szacunku, nie wmawiam sobie, że nie wiem, że jestem słaby albo że może nie należy mi się szczęście? Czy potrafię spojrzeć na siebie oczami Boga i dostrzec <clears throat> tą godność, godność dziecka Bożego, tą godność, którą On mnie obdarzył? Jest tu dużo pytań, ale myślę, że wszystkie one właśnie sprowadzają się do tego. Czy potrafię patrzeć na świat, na siebie, na innych wokół mnie, na nasze relacje, na Pana Boga również, spojrzeniem czystym, takim przemienionym przez Ducha Świętego. Czy potrafię patrzeć Jego oczami? I myślę, że do tego chciałbym zachęcić Was w czasie tej adoracji, by po prostu prosić Jezusa, który stanie tutaj przed nami w Najświętszym Sakramencie, aby przemieniał właśnie nasze spojrzenie i pomagał nam patrzeć na siebie, na innych z szacunkiem i miłością. Tak jak On sam patrzył na swoich uczniów, na tych, którzy z Nim byli, i teraz też patrzy na nas.